Tylko i wyłącznie jedna osoba powinna być odpowiedzialna za dany proces. Czyli co ta osoba powinna robić? Na przykład powinna monitorować ten proces. Jak często ten proces sam w sobie jest wykonywany, czy powinniśmy podejść do jego zmiany, optymalizacji, może automatyzacji. Ta jedna osoba byłaby odpowiedzialna za te rzeczy i ta jedna osoba wiedziałaby wszystko o tym procesie i na tej podstawie ta właśnie jedna osoba podejmowałaby dalsze działania, co robimy dalej w związku właśnie z tym procesem, czyli czy go optymalizujemy, czy go zmieniamy, czy na przykład automatyzujemy. Jeżeli chciałabyś uzyskać pomoc w układaniu, optymalizacji czy automatyzacji procesów, to zgłoś się do nas na naszej stronie internetowej devesol.pl w zakładce kontakt. Możesz umówić się na bezpłatną konsultację, na której porozmawiamy właśnie o Twoim procesie, o Twoich procesach, o Twojej firmie. Przedstawimy Ci to, w jaki sposób możemy Ci pomóc.